Dzień dobry, dzień dobry, tu Hanka. Nawet nie wiecie, jak dziwnie mi się dzisiaj do Was przemawia, ponieważ miałam teraz sporą przerwę, która była spowodowana przede wszystkim tym, że musiałam na chwilę odłożyć sprawy podcastowe i skupić się na mojej pracy zawodowej. W sierpniu jednak miałam troszeczkę więcej czasu, żeby się uzewnętrzniać tutaj podcastersko i się bardzo cieszę, że miałam ten wolny czas, ponieważ gdyby nie on, to bym pewnie nie uruchomiła Hanka Mówi, a tutaj proszę jest, więc, jest, więc jest to wspaniała pamiątka z okresu mniej intensywnego w pracy. Natomiast wrzesień okazał się dla mnie bardzo intensywny zawodowo i myślę, że październik, mam nadzieję, również taki jest i na taki się zapowiada. Więc ta częstotliwość pojawiania się odcinków nie jest być może taka, jaka być powinna, jakiej ja bym oczekiwała, jakiej mam nadzieję wy byście oczekiwali, czyli, że było, czyli żeby tych odcinków było więcej i częściej i w sumie chyba tak chcecie, bo, bo tak mi piszecie, że, że Hanka, że, że kiedy nowy odcinek, dobra, tego akurat nikt nie napisał, ale ktokolwiek się wypowiadał na temat dotychczasowych odcinków, to każdorazowo niemalże, dobra, nie każdorazowo, już tutaj Hanka nie dodawaj, ale często padały sformułowania, że chcecie więcej, więc dzisiaj w końcu zebrałam się, aby przygotować kolejny odcinek. Ale zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to chciałam nawiązać i wrócić troszeczkę właśnie do Was i do Waszych wiadomości, które dostawałam. Chciałam za nie wszystkie bardzo, bardzo, bardzo podziękować. Było mi przemiło czytać wszystkie Wasze wiadomości, większość z nich, praktycznie wszystkie były bardzo pozytywne. I chyba pierwszy raz spotkałam się z tak otwartym, ciepłym przyjęciem jakiegoś mojego tworu internetowego, ponieważ ten mój blog to jednak tak powoli się rozwijał i w sumie to nigdy jakoś się bardzo nie rozwinął. A z kolei ta Hanka Mówi, ten podcast, to się okazało, że tutaj już jednak jakieś grono obserwujących miałam i łatwiej mi było wyjść do ludzi z tym nowym tematem, w sensie z tym nowym projektem, ponieważ miałam taką nadzieję i się nie przeliczyłam, że ktoś na to, na ten projekt czekał i to wasze przyjęcie Hanka Mówi było bardzo ciepłe i ja za nie bardzo, bardzo dziękuję. I teraz w końcu mogę Was zaprosić na dzisiejszy odcinek. Oto on. A moi drodzy, dzisiaj przed Wami, przed nami, przede mną odcinek, który myślę w jakiś sposób zmieni Wasze życie, a na pewno zmieni sposób, w jaki patrzycie na pewne rzeczy, ponieważ w tym odcinku Hanka mówi o tym, czego nie można odzobaczyć. Pewnie słyszeliście gdzieś takie sformułowanie, albo wręcz widzieliście w internecie memy z takim hasłem. I gdy ja na przykład słyszę takie sformułowanie, że nie można czegoś odzobaczyć, to pierwsze, o czym myślę, a raczej o kim myślę, To jest Tom Cruise. I to jest pierwsza chwila tego odcinka, kiedy powiem coś, co prawdopodobnie zmieni sposób, jak patrzycie na świat, a w tym konkretnym przypadku, jak patrzycie na Toma Cruise'a, ponieważ nie wiem, czy jesteście świadomi faktu, że Tom Cruise ma zęba na środku. Ja wam już tłumaczę, o co chodzi. Tak jak każdy z nas ma z przodu dwie jedynki i między tymi zębami ma przerwę, w sensie nie, że od razu diastemę, ale ma taką szczelinkę, to Tom Cruise w tym miejscu ma zęba. Serio. Przypatrzcie się. Zresztą nie trzeba się przypatrywać, bo to jest bardzo oczywiste, wystarczy spojrzeć na jego zdjęcie, że on na środku szczęki ma jednego zęba. I to jest owszem jedynka, tylko ona jest totalnie niesymetrycznie ułożona. On ma jedną jedynkę, a później ta jego druga jedynka to wcale nie jest jedynka, tylko to jest, to jest już u niego dwójka. Przypatrzcie się, bo to jest komiczne i to jest coś, co gdy raz to zobaczycie, ktoś wam powie, że należy na to zwrócić uwagę, to wy już tego nigdy nie wyprzecie ze swojej podświadomości i już zawsze patrząc na Toma Cruise'a będziecie widzieli tylko tego jednego zęba na przedzie. Ja tak mam z Tomem Cruise'em, ktoś mi kiedyś o tym powiedział i jak bum cyk cyk, no nie jestem w stanie tego wyprzeć już. Zawsze jak myślę o Tomie Cruise'ie, zwłaszcza, że no niezbyt często o nim myślę i niezbyt często śledzę jego poczynania aktorskie, bo nie przepadam za tym aktorem, ale jak już sobie o nim pomyślę, to wcale nie myślę o Mission Impossible czy czymkolwiek innym, tylko myślę o tym zębie na przedzie, o tej niesymetrycznie ustawionej jedynce. To jest tylko jeden z przykładów rzeczy, których nie można odzobaczyć. Ja jeszcze mogę wskazać przykład logo Carrefoura, ponieważ ja przez wiele lat nie wiedziałam, co tak naprawdę jest w logo Carrefoura. Ja gdy patrzyłam na to logo w tak pierwszej fazie znajomości tej marki, to ja zawsze widziałam tylko takie dwa groty strzały. A to, że te groty strzały układają się w literkę C, to przysięgam z ręką na sercu, wykminiłam po jakichś dziesięciu latach od wprowadzenia Carrefoura do Polski. Serio. Gdy ktoś mi kiedyś o tym powiedział, to, to było takie what? Ja tyle lat się zastanawiałam, czemu Carrefour ma w logo jakieś dwa dziwne znaczki, jakieś dwa groty strzały, o co w ogóle kaman? I nagle ktoś mi mówi, jakie groty strzały? Przecież tam jest między tymi grotami strzały literka C. To było odkrycie na miarę penicyliny w moim osobistym życiu. Od tego czasu już nigdy nie spojrzałam na to logo jak na dwa groty strzały, tylko zawsze widzę tą literkę C pomiędzy nimi. Jestem ciekawa, czy wy o tym wiedzieliście, chociaż podejrzewam, że byłam chyba jedyną istotą na świecie, która nie widziała tego logo tak w całości od razu i dziesięć lat kminiła, co to jest, ale teraz już wiem, już jestem normalna, już należę do mainstreamu. Jeszcze jest takie na przykład logo FedExu. I tutaj może nie każdy z Was wie, bo to jest akurat takie mniej oczywiste może, ale tam w FedExie również jest zakamuflowany symbol i jest to symbol strzałki. Widzicie, ja coś mam z tymi strzałami. Tu groty, tu strzałka, uuu, coś tu jest na rzecz. Ale tak, w FedExie między E a X jest wkomponowana strzałka, co oczywiście ma symbolizować tutaj te przesyłki, ten ruch, ten transfer i tak dalej. Dopóki mi ktoś tego nie powiedział, a o tym akurat dowiedziałam się zaledwie miesiąc temu, serio, to gdy już teraz ktoś mi o tym powiedział, to ja tego już nie mogę odzobaczyć i zawsze jak patrzę na logo FedExu, to widzę tu strzałkę.
I to są właśnie takie bardzo prozaiczne, ale bardzo ciekawe i takie wręcz książkowe przykłady rzeczy, których nie można odzobaczyć. No Tom Cruise jest po prostu klasyką gatunku. To jest klasyka gatunku, czego nie można odzobaczyć, to jest ten jego ząb na przedzie. I ja niedawno doszłam do takiego wniosku, że z tymi rzeczami czy sprawami, których nie można odzobaczyć, to jest dokładnie tak jak z kompleksami. Uważam, że kompleksy nie biorą się znikąd. One się wcale nie biorą z tego, że ktoś faktycznie ma za grube uda, za wielkie czoło albo złą cerę, tylko one się biorą z tego, że ktoś kiedyś zwrócił uwagę na to, że coś takiego ma miejsce. To jest według mnie źródło powstawania kompleksów. To jest ta, to, to zatrute źródło, z którego wypływa całe to zło wynikające z istnienia kompleksów. Kompleks nie istnieje, dopóki ktoś ci nie powie tak prosto w twarz albo nie wskaże ci palcem, że masz właśnie grube udo, wielkie czoło albo kiepską cerę. Do tego momentu, według mnie, ja to widzę po sobie, kompleksy nie istnieją. I tutaj odważę się powiedzieć o moim chyba największym życiowym kompleksie. I mówię to autentycznie chyba pierwszy raz tak otwarcie, a już w ogóle, żeby mówić o tym w podcaście, którego wysłucha, no mam nadzieję, kilkaset ludzi co najmniej. W pierwszej fazie oczywiście, bo wiadomo, że przecież ja jestem teraz Hanka podcasterka i wkrótce podbiję internety. Mhm. To ja dzisiaj odważę się powiedzieć wprost, tak otwarcie, co moim największym kompleksem jest. I uwaga, moim największym kompleksem są grube łydki, a dokładniej rzecz ujmując brak pęcin. I jeżeli teraz się zastanawiacie, co to są w ogóle te pęciny, to ja Wam teraz zapodam krótki instruktaż, że chwytacie się dłonią za wasz mięsień brzuchaty łydki i zjeżdżacie tą dłonią tak nisko, nisko, aż nagle między waszymi palcami objawi się takie ścięgno zwane achillesowym. I miejsce, gdzie to ścięgno się pojawia tak mniej więcej w okolicach waszych kostek, to to jest właśnie pęcina. I to jest właśnie to, czego ja nie posiadam, co nie było mi pisane, czego nigdy w życiu nie miałam i pewnie mieć nie będę. I to jest właśnie to cholerstwo, które u mnie jest największym kompleksem życiowym, jaki posiadam. Żenada, co? Ludzie mają kompleksy odnośnie braku wiedzy, braku elokwencji, brzydkiego wysławiania się na przykład. O tym już też zresztą wspominałam przy, przy okazji poprzedniego odcinka, więc już też wiecie, że mam z tym problem. A jednak nie uważam tego za swój kompleks, co w sumie jest dobre, no bo po co mam się od razu tak stresować, że to jest mój kompleks? Tylko kurde te pęciny, no, a raczej ich brak. To jest niesamowite. I wiecie co? I to jest właśnie najlepszy przykład na to, że te kompleksy się biorą tylko i wyłącznie z tego, że ktoś na to zwrócił uwagę. Bo ja prawdopodobnie w życiu nie zwróciłabym uwagi na te cholerne pęciny. Sama bym nie wiedziała, co to są te pęciny. Tak jak pewnie połowa z was nie wiedziała, co to są za pęciny, ale od dzisiaj po tym in- krótkim instruktażu, który wam zapodałam, już na pewno każdy z was zapamięta do końca życia, co to są te pęciny. Gdyby nie to, że pewien koleś powiedział mi, i ja teraz dokładnie zacytuję wam, co usłyszałam od tego oto kolesia. Początek cytatu. Hanka, twoje łydki są wielkie jak rozjezdnia tramwajowa. Koniec cytatu.
Ale mu się udało, co? Co to był za wyszukany pocisk, to ja do dzisiaj nie mogę wyjść z podziwu. On nie powiedział, że one są grube, że są spasione. Tylko on powiedział, że one są wielkie jak rozjezdnia tramwajowa. Skąd on tą rozjezdnię tramwajową wykmienił, to ja nie wiem, ale też chyba nie chcę wnikać, więc nie pytałam. Ale od tego magicznego dnia, kiedy on mi to powiedział, to ja muszę przyznać, że nie było w moim życiu chyba dnia, kiedy ja bym nie kmieniła po pierwsze, dlaczego rozjezdnia tramwajowa, a po drugie, żebym ja nie kmieniła, że kurde, no faktycznie, no, no faktycznie coś z tymi łydkami jest na rzeczy. I to była właśnie ta magiczna chwila, w której w mojej głowie pojawiło się ziarno kompleksu. I od tego czasu, a minęło od tego czasu, ja myślę, z piętnaście lat, no może czternaście, czyli od czternastu lat, czyli połowę swojego życia spędziłam zamartwiając się tym, że nie mam pęcin. I oczywiście miałam w międzyczasie różne swoje inne osobiste dramaty i wiadomo, że to nie jest tak, że każdego dnia budzę się z myślą, co dzisiaj mogę zrobić, aby zyskać te pęciny, bo ich nigdy nie dostanę. Już się z tą myślą pogodziłam, ale pogodziłam się z nią po jakichś dziesięciu latach, więc tak średnio od czterech lat jestem troszeczkę spokojniejsza tak wewnętrznie. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, to to jest ten kompleks, który pożera najwięcej mojego czasu i mojej uwagi. I pewnie z jednej strony chciałabym wymazać z pamięci ten tekst, no bo gdyby nie on, to bym inaczej patrzyła na świat i bym nie widziała tych swoich łydek wielkich jak rozjezdnie tramwajowej, tych braku pęcin. Ale z drugiej strony dzięki temu wiem właśnie, skąd kompleksy się biorą i, mia- i mam ten dzisiejszy temat na podcast i mogę pewnie wysnuć taki bardzo odważny wniosek, że wasze kompleksy w większości wzięły się właśnie z tego, że ktoś wam kiedyś zwrócił na coś uwagę. I to, wiecie co, może niekoniecznie było tak, że ktoś wam tak powiedział, wskazał, że ej, ty, ty masz takie i takie łydki, ty masz takie i takie uda. Chociaż podejrzewam, że niestety w waszym życiu też się coś takiego zdarzyło, bo każdy gdzieś tam naokoło ma jakiegoś takiego palanta, który mu o tym powie. I wtedy się rodzi właśnie w naszej głowie kompleks. Najpierw może to jest takie delikatne ziarenko, ale to ziarenko z czasem kiełkuje, no bo my cały czas myślimy o tym kompleksie i o tym czymś, czego wcześniej nie widzieliśmy i zaczynamy podlewać to ziarenko naszą uwagą i ono zaczyna kiełkować i z czasem z tego malutkiego ziarenka zasianego w naszej głowie powstaje dorodny, bujny kompleks, który zatruwa nasze życie i nasze myślenie prawdopodobnie do końca życia, chociaż mam nadzieję, że być może dzięki temu odcinkowi to się jednak zmieni i troszeczkę lat udręki z tymi kompleksami Wam oszczędzę. Mam nadzieję. Mój kompleks z łydkami jest klasycznym podręcznikowym przykładem, jak to ziarenko zamienia się w obsesję, bo u mnie to autentycznie jest obsesja. Ja już nie widzę na ulicach ludzi chodzących po chodnikach. Ja widzę najpierw pęciny, później łydki, a później widzę tą narośl nad nimi, która jest zazwyczaj człowiekiem. Najgorszą porą roku jest dla mnie lato i z jednej strony na przykład trochę jest mi smutno, gdy lato mija, no bo, no bo wiadomo, że ciepełko, wakacje, te sprawy, ale z drugiej strony trochę zawsze mam taką, takie uczucie ulgi, że Boże, w końcu mija to lato i w końcu ci ludzie przestaną eksponować te gołe łydki i zaczną nosić długie spodnie.
Boże, czekam na to od początku czerwca. Tfu, od początku czerwca, przecież mamy teraz katastrofę klimatyczną i lato trwa gdzieś od kwietnia, więc tak mniej więcej od kwietnia ja już się zaczynam stresować tym, co za, zaraz mi się objawi na ulicach i czekam tylko do tego września, października, chociaż no katastrofa trwa też we wrześniu i w październiku, więc tak umówmy się, późny październik, listopad to jest moment, kiedy ja mogę w końcu odetchnąć z ulgą, bo te łydki się chowają pod grubą warstwą jeansu, rajstop czy czego tam jeszcze. I mam wtedy spokój, tak mniej więcej do kwietnia mogę się rozkoszować swoim spokojem i nie jestem wystawiona na ten czynnik przypominający mi o tych moich spasionych, tym razem ja użyję tego słowa, łydeczkach, to właśnie mogę sobie odpocząć i, i nie patrzeć się na nie. Ja czasem w ogóle mam takie bardzo sprośne wręcz fantazje, jak raz na jakiś czas pójdziemy z Lubym na kebaba, a nie chodzimy zbyt często o dziwo, to gdy widzę ten taki, ten wielki kawał mięcha na tym rożnie, co się tak kręci i wtedy ten pan od kebaba chwyta taką maszynkę, taką golarkę i tak wiecie, takim posuwistym ruchem goli to mięso. I ja sobie wtedy myślę, Boże, jakby było cudownie, jakby on mi tak tą maszynką wystrugał te moje pęcinki, bo to jest dokładnie ten sam ruch i to jest dokładnie takie narzędzie, które mogłoby mi tą pęcinkę tam ujawnić. No bo gdzieś ona tam przecież jest, tak? No przecież ruszam to tymi nogami, więc te achillesy gdzieś tam są, tylko ukryte pod jakimś bardzo dziwnym płaszczem skóry i czego tam jeszcze. I tak sobie czasem myślę, że fajnie byłoby tak, jakby mi tak pan to tak, tak tą maszynką od tego kebaba, taką tą pęcinkę wystrugał. No Boże, no. Czasem o tym myślę, nie, nie mówię, że nie i pewnie dlatego tak rzadko chodzimy na tego kebaba, bo mi trochę wstyd, że tak odpływam, patrząc jak pan goli to mięso. To głupio zabrzmiało, prawda? Sami widzicie, że ta obsesja i ten kompleks jest w ogóle irracjonalny, ale on tkwi w mojej głowie. I pierwszy raz mówię o nim tak głośno i tak wyraźnie, jeszcze na dodatek to nagrywam, więc trochę się boję, co z tego wyjdzie, ale może to pomoże mi z moim kompleksem, mam taką nadzieję. Ostatnio tak z ciekawości, przy okazji przygotowywania się do nagrania tego odcinka, wygooglowałam sobie hasło dziwne kompleksy i trafiłam na taki artykuł, w którym trzy kobiety dzieliły się swoimi bardzo dziwnymi kompleksami. I powiem Wam, że one były naprawdę dziwne, ponieważ jedna na przykład opisywała, że jej kompleksem jest prawy bodajże kciuk. Nie wiem, czy konkretnie prawy, ale jeden kciuk, którego ma podobno tam krótszego, no ma on jakiś dziwny kształt. I sobie myślę, Jezus Maria, no skąd ona to w ogóle wytrzasnęła, tak? Skąd ona wytrzasnęła, że akurat ten kciuk to jest ta jej pięta achillesowa, w sensie, że to jest ta jej słabość, ten kompleks. Jestem tak na dziewięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć procent przekonana, że ktoś kiedyś powiedział jej coś w stylu: ej, co z twoim prawym kciukiem? Na bank tak było. I ta biedna, umęczona tym kompleksem dziewczyna opisywała w tym tekście, że najbardziej nie lubi momentów, gdy poznaje kogoś nowego, no bo trzeba wtedy podać mu rękę na przywitanie. O, właśnie, teraz sobie uświadomiłam, że to był prawy kciuk, prawa ręka, no bo prawą się podaje na powitanie. I ona właśnie wygłosiła takie zdanie, że to są najgorsze chwile, kiedy ona musi komuś podać rękę, no bo wstydzi się tego prawego kciuka, a on jest wtedy tak na wierzchu, tak centralnie. Boże, co to jest za masakra w ogóle? Wyobrażacie sobie wstydzić się swojego kciuka?
I powiedziała to Hanka, która od czternastu lat myśli tylko o swoim braku pęcin, gdzie słowo pęcina jest znane prawdopodobnie jednej trzeciej tego społeczeństwa. Kolejna jedna trzecia zna to określenie, ale nie wie, co to jest, a jedna trzecia w ogóle ma to w dupie. Też chciałabym być w tej ostatniej jednej trzeciej i mieć to w dupie, ale nie mam. Inna na przykład dziewczyna w tym artykule opisywała swoje łokcie. Łokcie, czajcie to? Ja chyba w życiu tak naprawdę nie przyglądałam się swoim łokciom. No, ja nawet nie wiem, jaki one tam mają kształt. Czy one są kształtne, czy niekształtne. No łokcie, tak? No stawiam je czasem na stole, nie wiem, no walnę się czasem w krzesło, w te takie, w te funny bone, tam gdzie tak boli strasznie. No i tyle, tak? I koniec historii z łokciem. A tamta dziewczyna biedna, umęczona, opisywała, jakim dla niej problemem są jej łokcie. To wszystko brzmi tak irracjonalnie i sobie myślę, Boże, skąd one to wytrzasnęły? Ale ja dokładnie wiem skąd. Ktoś jej pewnie kiedyś idąc za nią powiedział, ej, patrz jaki ty masz łokieć, co, co z nim jest nie tak? I od tego czasu biedna codziennie myśli o tym, że ktoś idąc za nią zobaczy jej łokieć. I tam ona w ogóle opowiadała o tym, że jak jest trzydzieści stopni i pełne lato, pełne słońce, to ona chodzi w długim rękawie, bo tak bardzo wstydzi się tych łokci. Więc nie tylko dla mnie lato jest taką straszną porą roku, kiedy nie mogę się skupić na niczym innym niż na swoich kompleksach. Dla tej biednej dziewczyny z tymi podobno rzekomo dziwnymi łokciami jest dokładnie tak samo. Więc może wykreślmy lato z kalendarza. Taka, tutaj taki wolny wniosek. Ale takich dziwnych kompleksów jest znacznie więcej. Na przykład znam dziewczynę, która się wstydziła swoich wielkich stóp. W sensie miała duży rozmiar stopy, może troszeczkę nieproporcjonalny do jej wieku i ona się tego bardzo wstydziła. No wielka mi rzecz, wielkie stopy, tak? No, no kupujesz tą czterdziestkę czy czterdzieści jeden. I to dla mnie takiej osoby, która ma rozmiar trzydzieści osiem, to jest dziwna rzecz, tak? Że, że ktoś się wstydzi swoich wielkich stóp. Ale pewnie jakbym miała rozmiar czterdzieści jeden i jeszcze ktoś by mi kiedyś powiedział, patrz, jakie ty masz szparagi, to też bym tak sobie pomyślała, że kurde, no mam szparagi zamiast stóp. Takie, takie, takie długie to i takie nie wiadomo, co z tym zrobić. Czy uciąć, czy urwać, czy co. No golarką z kebaba tego nie załatwię, no. Z łydkami poszłoby lepiej. Tak w sumie, jak ja tutaj tak opowiadam o tych rzeczach, których nie można odzobaczyć i jakie to jest okrutne, gdy ktoś nam o tym powie, a teraz sobie przypomnę o tej anegdocie z Tomem Cruise'em, od której zaczęłam ten odcinek, to sobie myślę, czy ten biedny Tom Cruise nie trafi kiedyś na ten podcast, w którym Hanka mówi o tym, że on ma zęba na przedzie pojedynczego, że u niego jedynka to jest jedynka, a druga jedynka to już jest dwójka i się biedny chłopak załamie. Ale nie, chyba nie, co? Chyba widział te memy już tysiąc razy, nie? Ale widzicie, to jest kolejny przykład na to, że pewnie ktoś kiedyś spojrzał na tego biednego Toma i powiedział mi, ty, ty ziomek, no przecież ty masz zęba na przedzie. Przecież u ciebie jedynka to jedynka, a druga jedynka to jest dwójka, no żenada.
No biedny ten Tom, no. Zaczynam go troszeczkę bardziej lubić, gdy sobie myślę, że on też może się borykać z takimi kompleksami jak ja. On też jest tylko człowiekiem. On jest tylko człowiekiem z zębem, z jednym zębem na przedzie. Biedny, wam powiem. Więc powinnam teraz wycofać tą anegdotę, no ale już nie wycofam, ponieważ to było bardzo fajne otwarcie tego odcinka, ale Tom, jeżeli mnie słuchasz, jeżeli mnie słyszysz, to ja cię bardzo przepraszam, ale myślę, że już o tym wiedziałeś, nie? Jakby co, to pamiętaj, że moje łydki są jak rozjezdnie tramwajowe, więc zawsze możemy dać se po razie, a potem będzie już big love. Całuski. I to jest tylko kilka przykładów dziwnych kompleksów, o których słyszałam. I pewnie ten mój kompleks braku pęcin idealnie wpisuje się w ten motyw dziwnych kompleksów. I jestem pewna, że każda z Was i każdy z Was pewnie też ma jakiś taki dziwny kompleks, na który pewnie nikt inny nie zwraca uwagi, tylko Wy, bo kiedyś ktoś Wam o tym powiedział, że patrz, co ty tam masz takiego dziwnego. I ty już tego nie możesz odzobaczyć, tak? I kompleks kwitnie, rośnie w twojej głowie, a ty marnujesz czternaście lat życia albo i więcej na rozkminianie tego tematu. Najgorszy jest ten moment, gdy ktoś ci o tym powie, gdy ktoś zwróci twoją stróżkę świadomości właśnie w kierunku te, te, tego czegoś, tej, tej łydki, tego łokcia, tego kciuka, te, te, tego szparaga, w sensie tej stopy. I to jest koniec, tak? Inny dla mnie idiotyczny przykład, no nie kompleksu, bo to akurat nie słyszałam, żeby ktoś miał kompleks na tym punkcie, ale jestem przekonana, że na pewno są takie osoby, które mają kompleks z powodu tego, że ktoś kiedyś wymyślił sformułowanie thigh gap. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam to słowo, czyli że z angielskiego przerwa między udami. Ja cię szpierdzielę, kto wymyślił, kto wpadł w ogóle na pomysł, że przerwa między udami zasługuje na taką oryginalną frazę. No może ona nie jest oryginalna, no bo to jest dosłowne tłumaczenie, ale nawet w języku polskim, w polskim internecie funkcjonuje sformułowanie thigh gap. I gdy wpiszecie sobie w Google to, to wyskakuje wam pierwsze co? Artykuł na jakimś fitnessowym serwisie, jak sobie zrobić przerwę między udami. Co należy jeść, jak należy ćwiczyć, żeby taką przerwę uzyskać. Kto mi powie, skąd to się wzięło? Kto to w ogóle wymyślił? Ja bym chciała poznać tego człowieka. Jaki w ogóle sens ewolucyjny ma przerwa między udami? Jedyny sens, jaki ja widzę w przerwie między udami i kiedy ta przerwa między udami jest pożądana, to w kinie, kiedy się siedzi w kinowym fotelu i się nie ma co zrobić z popcornem, to fajnie byłoby go tak umościć między udami. To wtedy okej, szanuję, bo się popcorn nie wywróci i łatwiej jest sobie pakować do japy kolejne fragmenty popcornu. No ja to bardzo szanuję, no po to bym chętnie przerwę między udami posiadała. Ale w każdym innym przypadku nie widzę najmniejszego sensu w posiadaniu przerwy między udami. A jednak jak się odpali Instagrama, to co drugie zdjęcie typiarki w lustrze, ja akurat nie obserwuję takich profili, ale wiem, że takie zdjęcia są i że typiarki wrzucają zdjęcie i tak specjalnie się wyginają, żeby tą przerwę między udami uzyskać. Ale no, nie mogę się z tego śmiać, no bo ktoś się wtedy może zaśmiać z mojego idiotycznego kompleksu. Więc nie śmieję się z tych osób, które mają kompleks na punkcie braku przerwy między udami, ale śmieję się z tego, kto to sformułowanie wymyślił i kto je rozpropagował.
I chciałabym w tym odcinku poruszyć też temat, jak sobie z tymi kompleksami radzić. I to jest oczywiście temat na osobny podcast, osobną książkę, osobną encyklopedię, osobne kursy na pewno. Wczoraj mi pewna szanowna słuchaczka zasugerowała, że powinnam napisać e-booka, bo teraz wszyscy piszą e-booki, więc może powinnam napisać e-booka o tym, jak sobie z kompleksami radzić. Ale nie. Powiem Wam, jak sobie z kompleksami radzę ja i to teraz, w tej chwili właśnie jadę z tematem, więc uwaga. Najważniejszą sprawą na mojej drodze do leczenia się z kompleksów jest powiedzieć o tym kompleksie głośno. I teraz już wiecie, skąd ten dzisiejszy odcinek, co? Bo naprawdę chyba pierwszy raz tak otwarcie, tak przy wszystkich Was powiedziałam o tym kompleksie, bo oczywiście na co dzień staram się robić wszystko, żeby odwrócić uwagę ludzi od moich łydek i braku pęcin, a dzisiaj z tego właśnie zjawiska uczyniłam temat całego odcinka. No duma mnie, powiem szczerze, rozpiera, że się zebrałam na odwagę i to zrobiłam, bo to jest ważny element leczenia się z kompleksów. Ale akurat o tym kompleksie mówiłam już głośno nieraz, co prawda nie w, w ramach podcastu, ale tak ogólnie mówiłam o nim nieraz. I to jest właśnie mój pierwszy krok do wyleczenia się. Oczywiście mówienie o kompleksie głośno w żadnym wypadku nie oznacza tego, że mówimy o nim głośno non-stop i że każdemu innemu człowiekowi spotkanemu pierwsze co mówimy, cześć, jestem Hania i mam grube łydki. Albo lepiej, cześć, jestem Hania, mam łydki jak rozjezdnia tramwajowa. To byłoby dopiero fajne bio na Instagramie, co? Nie, chodzi o to, że jesteśmy w stanie to powiedzieć głośno, no mam takie, no może nawet nie grube, bo to jest już takie bardzo źle nacechowane słowo, mam takie specyficzne łydki, no mam takie inne niż wszyscy. To już lepiej brzmi, prawda? Ale zanim ubierzemy to w ładne epitety i w ładne różne takie kwieciste sformułowania, to chodzi po prostu o to, żeby stwierdzić ten fakt i, po- i potrafić powiedzieć o nim głośno. Ale drugim i chyba najważniejszym dla mnie sposobem na radzenie sobie z kompleksami jest obrócenie tego kompleksu w żart. I oczywiście, jak się pewnie domyślacie, ja o swoich łydeczkach mam już fantastyczny żart, którym chętnie dzielę się z lubym przy różnych okazjach. Ja w pewnym momencie procesu przeżywania swojego kompleksu doszłam do wniosku, że moje łydki to jest moja inwestycja. Ponieważ gdy kiedyś trafimy z lubym na bezludną wyspę, to pierwsze, czym będziemy mogli się żywić, to będzie właśnie kebab z łydek, tak? Załatwimy sobie takie golarki i będziemy jechać z tematem. Więc teraz już mówię, że moje łydki to moja inwestycja i nie mogę się z nich śmiać tak perfidnie, że Boże, ale ja mam łydki, no bo to jest ważna sprawa, to jest poważna sprawa, to jest podstawa mojego przetrwania w przyszłości, no bo przecież to jest bardzo prawdopodobne, że kiedyś na taką bezludną wyspę trafimy, prawda? No raczej. Natomiast trzeci, najtrudniejszy, najbardziej czasochłonny sposób na poradzenie sobie ze swoimi kompleksami jest przetrawienie ich, przepracowanie w głowie. To są długie lata spędzone na tym, aby sobie samemu, sobie samej w głowie poukładać myśli i się przestać skupiać na tych swoich kompleksach.
Zacząć się cieszyć innymi rzeczami. I to jest bardzo mozolny, pochłaniający mnóstwo energii proces, który w moim przypadku trwa te czternaście lat, ale daje już pierwsze efekty, nawet więcej niż pierwsze. Te pierwsze efekty to ja już widziałam tak siedem lat temu. W tej chwili te pęciny i te łydki nie zajmują już wcale aż tak dużo przestrzeni dyskowej mojej głowy, chociaż na początku mogło to zabrzmieć inaczej. Ale tak sama przed sobą mogę z dumą powiedzieć, że już przez tych czternaście lat udało mi się ten kompleks przepracować i tylko raz na jakiś czas poczuję się z tego powodu jakoś tak gorzej, a tak na co dzień to już wyluzowałam. Ostatnio nawet doszło do tego, że pierwszy raz tak sama sobie powiedziałam: Hanka, musisz skończyć z, żart- z żartowaniem z tych swoich łydek i z tej inwestycji i tej bezludnej wyspy, bo to jest w ogóle chyba kiepski żart. I gdy kolejny raz chciałam się zaśmiać z tęgości swoich łydek, tak przed Lubym, bo najczęściej przy nim się z tego tak otwarcie śmieję. Staram się nie zatruwać życia innych ludzi swoim kompleksem, a od tego przecież mam męża, prawda, żeby jemu zatruwać życie tym kompleksem, więc to, to też niniejszym czynię. Ale ostatnio nastąpiła duża zmiana, ponieważ gdy już chciałam znowu coś tam napomknąć o tych moich rozjezdniach i tak dalej, to powiedziałam, że nie. I powiedziałam, wiesz co, Luby, nie. Zmieniamy front, zmieniamy, zmieniamy w ogóle linię narracji i od dzisiaj moje łydki to są dwie stróżki laseru. Możecie sobie chyba wyobrazić, jaką minę zrobił mój, mój luby i jak py- bardzo pytającym wzrokiem mnie obrzucił, a ja pospieszyłam z wyjaśnieniem, że moje łydki są tak super i są tak zajebiste i są takie, chciałam powiedzieć, że są ostre jak brzytwy, ale to by nie pasowało, ale tak kombinowałam z tą ostrością, z tą taką, z tą zajebistością i stwierdziłam, że są jak te dwie stróżki laseru, które przecinają niebo. O! I tak, moi drodzy, trzeba żyć i tak sobie trzeba radzić z kompleksami. A przynajmniej ja sobie tak z nimi radzę i powiem wam, że to w jakiś sposób działa. Z kompleksami tak już jest, że jak raz je zobaczymy, to już nigdy nie będziemy mogli ich odzobaczyć. Ale zawsze możemy sobie spróbować jakoś z nimi poradzić, możemy je nawet polubić, możemy się z nimi zaprzyjaźnić, możemy uczynić z nich swoją inwestycję, obiekt takich pozytywnych żartów, aż czasem urosną do rangi dwóch stróżek laserów, albo jednej, albo trzech, albo ile byście tam chcieli tych stróżek mieć. I tak właśnie Hanka radzi sobie z kompleksami i tak do tych kompleksów stara się podchodzić. I oczywiście, że w tym miejscu muszę Was zapytać o Wasze kompleksy. I to nie dlatego, że chcę się nad Wami pastwić, tylko dlatego, że jak już ustaliliśmy w tym odcinku, moment, kiedy zaczniecie o tych kompleksach mówić głośno, jest pierwszym momentem na drodze do Waszego uzdrowienia. I myślę, że z czasem będziecie mogli na ten temat żartować, a z czasem nie, niestety nie odzobaczycie tego, bo tego się nie da odzobaczyć, ale myślę, że osiągniecie w którymś momencie taki moment, że przechadzając się koło lustra, tak rzucicie okiem i powiecie do swojego lubego, czy kogo tam będziecie mieli pod ręką: ty patrz, ale mam śmieszny ten łokieć. I być może przemknie wam w głowie taka myśl, że chyba kiedyś coś było na rzeczy z tym łokciem i chyba mieliście z nim jakiś problem. Ale te czasy już dawno minęły, a wy poświęcacie teraz swoją uwagę znacznie ważniejszym i przyjemniejszym rzeczom. I tego wam, moi drodzy, życzę.